Dzisiaj, 29 czerwca, startujemy z naszym quizem pruszkowskim. Pierwsza runda będzie trwała do 11 lipca, kiedy to ogłosimy zwycięzców i przyznamy nagrody. Pytania w formie formularza pojawią się na profilu facebookowym także w najbliższą środę oraz w przyszłym tygodniu, również w poniedziałek i środę. Formularze z odpowiedziami należy przesyłać do końca dnia 9 lipca. Przez najbliższe 2 tygodnie zachęcamy Was do przeczytania wielu tekstów napisanych przez bardzo zasłużonego pruszkowianina Jana Szczepkowskiego. Była to wyjątkowa postać. Urodził się on w 1875 roku, lecz w Pruszkowie zamieszkał dopiero w 1906. Był podróżnikiem, dziennikarzem, literatem, autorem kilkunastu książek, działaczem społecznym, a nawet burmistrzem naszego miasta. Odpowiedzi na pytania z quizu szukajcie głównie w tekstach Szczepkowskiego i tekstach jemu poświęconych. Znajdują się one na stronie Muzeum Dulag 121 w zakładce Pruszkowiana oraz na profilu facebookowym Pruszkowiana. Wszystkim życzymy udanej zabawy. Nagrody czekają. Zachęcamy Was także do udziału w wycieczce rowerowej śladami Szczepkowskiego, która została opisana, świetnie zilustrowana i zaprezentowana na naszych stronach muzealnych dulag121.pl i na Pruszkowianach.